Cześć, witam Was, nrgeek w kolejnym odcinku To było grane. Zanim przejdziemy do gry, powiem Wam pewną historię. Otóż piętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku w Kalifornii znaleziono zwłoki kobiety. Nie byłoby w tym nic dziwnego. Yy, pod warunkiem, że byłyby to zwyczajne zwłoki, to znaczy takie zwyczajne zwłoki. Otóż zwłoki znalezione w tamtym okresie w Kalifornii były przepołowione na pół, to znaczy w pasie było one przepołowione dokładnie na pół, nogi leżały około metra odległości od reszty tułowia, całe ciało było pozbawione całkowicie krwi. Dodatkowo było ono wymyte, wyszorowane, włosy były umyte szamponem. W momencie, kiedy policjanci znaleźli te zwłoki, włosy jeszcze były mokre, to znaczy, że ktoś przed chwilą właśnie to ciało wyrzucił. Yy, kobietą zamordowaną yy, i no, zeszpeconą w ten sposób była Elizabeth Short. Yy, później yy, dziennikarze nadali jej ksywkę Czarna Dalia. Tak też nosi tytuł gry, której dzisiaj opowiemy, Czarna Dalia. Eee, tak wygląda pudło. Czarna Dalia firmy Take-Two. Eee, powiem szczerze, opowiada mało o historii tego e, zabójstwa. Autorzy powiązali parę innych wątków, między innymi Torso Killera, który w-, przez pewien czas był podejrzany o zabójstwo Elizabeth Short. Wynikały tutaj pewne podobieństwa do sposobu zabójstwa, jednakże Torso Killer działał w Cleveland, no a tak jak mówię, Elizabeth Short znaleziono w Kalifornii. Dodatkowo autorzy z Take-Two postanowili do tego wszystkiego jeszcze zamiesza-, y, zmieszać y, Bractwo Thule, które y, działało, właściwie chyba nawet jeszcze działa. Było to bractwo założone przez nazistów, do, należał do niego i między innymi Himmler i Hitler. To taka właściwie loża, można powiedzieć masońska, tylko że oni tam wierzyli w jakiegoś diabła, szatana i inne tego typu bzdury. Dla wszystkich e, pragnących zgłębić tą tajemnicę polecam Wikipedię, po-, poczytać sobie trochę, jak to tam wyglądało. Widzę, że mój kot już wchodzi po ścianach. E, gra Czar-, Czarna Dalia wyróżniła się bardzo dużą objętością. Widzicie tutaj tą nalepkę osiem C D Extravaganza. Tak jest, jest to jedna z największych gier wydanych na płytach C D. Na ośmiu płytach C D e, gra się znajdowała. Tak wyglądało pudełko. Instrukcja.
No i osiem płytek. osiem płytek Black Dahlia. Historia, powiem Wam, wkręca bardzo, bardzo wkręca, przeżywa się tą właściwie historię wraz z bohaterem Black Dahlia. Co ciekawe, gra tutaj na przykład jeden z nieżyjących już chyba aktorów, Dennis Hopper, tak jest tutaj, przybliżę, żebyście mogli go sobie zobaczyć. Wydana w dziewięćdziesiątym szóstym roku, Black Dahlia była już jedną z gier, która zamykała okres tak zwanych Interactive Movie. One oczywiście potem jeszcze może tam wychodziły jakieś tytuły, ale już było to rzadkie. Ja lubię myśleć, że Black Dahlia jest jedną z końcowych gier Interactive Movie. W grze wcielamy się w rolę Jima Pearsona, który musi zbadać jakąś mało znaczącą sprawę, no i za, przez to ta sprawa łączy się z inną. W pewnym momencie jest on i zamieszany w sprawę właśnie z Bractwem Thule, z Torso Killerem i z Czarną Dalią. Autorzy mm, bardzo skrupulatnie podeszli do e, przygotowania się w gry i nawet e, nazwy mm, detektywów, którzy zajmowali się na przykład Torso Killerem, zgadzają się z tymi, które były w rzeczywistości. E, gra to taki typowy, typowy interactive movie. Masa scenek z aktorami, naprawdę dobrej jakości. Jest to, e, tak jak mówię, w dziewięćdziesiątym szóstym roku już technika troszkę poszła do przodu i e, chociaż bohaterowie byli nagrywani na zielonym tle, fajnie już to wyglądało, nie widać tych zielonych obwódek, nic tam nie miga, nie skacze, nic się nie dzieje, także wygląda to naprawdę, naprawdę zacnie. Sama, tak jak mówię, historia wciąga, zajebiście wciąga i będziecie naprawdę przeżywać z Jimem tą jego historię i będziecie próbować rozwiązać tą zagadkę. Gra jest masakrycznie trudna, masakrycznie trudna. Chyba najtrudniejsza gra, w jaką kiedykolwiek e, grałem, ponieważ e, większość zagadek w grze to zagadki logiczne, w której trzeba kojarzyć fakty i trzeba być, powiedzmy, naprawdę Sherlockiem Holmesem, żeby skojarzyć fakty, które pozwolą wam tą zagadkę rozwiązać. Mój kot coś tu kombinuje, chyba muszę go tu uspokoić. Chodź. Tak jak mówię, zagadki bardzo, bardzo trudne. Zanim zaczniecie, zabierzecie się do tej gry, przygotujcie sobie opis, bo na pewno z opisu będziecie korzystać, bo nie da się bez tego opisu tej gry przejść. Niektóre zagadki logiczne, no tak, mój kot właśnie lewituje tam pod sufitem. Niektóre zagadki, tak jak złożenie klejnotu Czarnej Dali, no to po prostu jest masakra. Niektórzy twierdzą, że jest w ogóle to niemożliwe, żeby to zrobić bez opisu i ja się z tym podpisuję rękoma i nogami. Gra jest naprawdę, naprawdę trudna. Tak jak mówię, masa aktorów, masa rozmów w grze. Pojawia się element jakby paranormalny, jednakże nie jest to głównym, głównym jakimś czynnikiem, jest to jakby z boku. Cała gra to tak naprawdę historia detektywistyczna, troszkę szpiegowska, jest ona rozłożona na parę lat, ponieważ akcja zaczyna się przed wojną, dzieje się w trakcie wojny i dzieje się też po wojnie, także jest to jakby rozciągnięte na parę lat. Bardzo się zżywamy z głównym bohaterem, z Jimem i naprawdę chcemy mu pomóc. Sam koniec gry, co ciekawe, nie jest nawet happy endem. Jest to koniec, który no, odpowiada tej grze. Gra jest bardzo y, poważna, nie ma jakichś głupawych y, y, gagów, nie ma śmiesznych, znaczy są może jakieś śmieszne sytuacje, jednakże nie są to jakieś super zabawne sytuacje, zdarzają się, ale mm, ogólnie wydźwięk samej gry jest bardzo, bardzo poważny. Tytuł nie dla każdego, bo tak jak mówię, nie każdego taka historia interesuje. To troszkę jak film z lat czterdziestych o detektywach. Jakiś w tamtych czasach takie filmy były sławne, na przykład Sokół Maltański. Także gra naprawdę, naprawdę bardzo specyficzna. Jednakże jeżeli dacie jej szansę i wsiąkniecie w ten klimat, wierzcie mi, że będziecie naprawdę, naprawdę zachwyceni poprowadzeniem akcji, całą tą, całym tym wszystkimi wydarzeniami, które grze towarzyszą. Gra dzisiaj, no nie jest ona dosyć trudna do kupienia, można ją dostać na Allegro za całkiem niewielkie pieniądze, tak jak mówię, osiem płytek. Jest sporo problemu, żeby odpalić ją pod Windowsem siódemką. Pojawiają się też, pojawiły się też fajne patche, które na przykład usuwają przeplot filmów, także filmy są już w normalnej jakości. Tytuł, tak jak mówię, no stary z dziewięćdziesiątego szóstego, no te gry z, już wychodzące pod Windowsa dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt osiem, no na siódemce są dosyć trudne do odpalenia i tak też jest z Black Dahlią, ale jak widzicie, udało mi się i można te filmy sobie z tej Black Dahlii pooglądać. Na koniec zostawiam pytanie, czy grać. Jeżeli jesteście fanami przygodówek i lubicie takie zagadki detektywistyczne, sięgajcie to po tą grę bez obaw. Jednakże, tak jak mówię, nie jest to gra dla każdego. Tutaj nie ma szałowych skryptów, szałowych akcji, które się dzieją. Gra się bardzo powoli toczy, bardzo powoli. Trzeba kojarzyć fakty, zapisywać na kartce jakieś tam informacje, potem je łączyć i tak dalej, i tak dalej. No jest tego sporo. Na pewno przygotujcie sobie jakiś opis przed y, wsiąknięciem w ten tytuł. Przyda Wam się na sto procent, y, ponieważ Jeżeli uda Wam się rozwiązać całą grę bez opisu, dostajecie ode mnie przydomek Admirała Floty Gwiezdnej i od teraz będę się tak do Was odzywał. Tak czy inaczej, Black Dahlia polecam jak najbardziej, przygodówka Take-Two, klasyczna przygodówka point and click, interactive movie zarazem, z doskonałą grą aktorską, z doskonałą historią, świetnym, e, świetną fabułą. Jak najbardziej polecam. To tyle, mam nadzieję, że sięgniecie po, nie, po grę i spróbujecie rozwiązać zagadkę śmierci Elizabeth Short, Bractwa Thule i zagadkę Torso Killera. To tyle, pozdrawiam Was nrgeek w ten mroczny poranek i do następnego. Cześć!